Jedną z funkcji dostępnych w generatorze pism w systemie mKomornik jest funkcja tworzenia postanowień kończących. Aby ją wywołać, należy kliknąć w ikonkę generatora pism, która znajduje się w lewym górnym rogu paska zadań. Następnie rozpoczynamy generowanie korespondencji poprzez naciśnięcie pomarańczowego batonu w prawym górnym rogu. Musimy wybrać sprawy, które chcemy zakończyć. Wybór spraw następuje poprzez ich zaznaczenie na liście lub poprzez wybór odpowiedniej opcji filtrowania w module filtracji, który został omówiony szeroko w filmie o generatorze korespondencji. Po wyborze interesujących nas spraw klikamy w button krok kolejny z prawej strony i wybieramy z dostępnych szablonów funkcję agregującą, która kryje się pod nazwą zakończenie postępowania automat. Klikamy i następnie przechodzimy do kroku trzeciego poprzez kliknięcie w button kolejny krok. W kroku trzecim widzimy wybrane przez nas sprawę. System samodzielnie określa, jakie postanowienie powinno zostać w danej sprawie wystawione. Określa, do kogo takie postanowienie powinno zostać wysłane. No i w momencie, kiedy klikniemy w generuj pismo robocze, czyli w button, który znajduje się w prawym dolnym rogu, następuje generowanie korespondencji. Widzimy pismo robocze, które możemy na tym etapie podejrzeć. System tworzy, oblicza koszty, tworzy postanowienia, uzasadnienia i w sposób właściwy rozksięgowuje sprawę. Po wstępnym przejrzeniu zatwierdzamy generowane przez nas postanowienia poprzez naciśnięcie przycisku Zapisz. Możemy też wygenerować PDF-y do wysyłki.